Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry PokeMMO. I dzisiaj wracamy do naszego bohatera i będziemy zwiedzać kolejne zakątki regionu Hoenn. Tak jest. A więc tak. Zacznijmy od tego, że ja zabiorę tę myszkę i przejdziemy się z powrotem do profesora. O Boże, nie pamiętam. A nie, tu jeszcze mamy May przed pójściem, która czeka na nas. Chemia, chemia. Przejdziemy się do jej ojca. Zobaczymy, co nam powie ciekawego. No, ej, typie, nie blokuj. Co nam ciekawego powie? O. Profesor Birch dokładnie to jest. No, a jak? On nam da Pokédex, o. Wielka technologia. Ale też nam da Pokebole. A potem będzie nas chyba ktoś uczył łapać Pokemony. I bodajże będzie taki gościu mały w kubraczku. Ale normalnie teleportation. No, dawaj nam pokebole. A nie, ty nam nie dasz pokeboli? Dopiero jak do ojca pójdziemy, to nam gościu da jakiś pokebol. Dobra, zobaczymy. Mamusia! Mamusia nam da running boots? Bodajże. Czyli buty do biegania. Running shoes. Klikamy. Dobrze, dobrze, mamusiu. Twój ojciec zapracowany. Dobra. Możemy biegać już. Fajnie, fajnie. Więc zmierzajmy do kolejnego miasta. A raczej to jeszcze prowincja będzie. Dopiero miasto to dopiero jak dojdziemy do pierwszego miasta, gdzie jest gym naszego ojca. Może trochę z absorba się wyleczmy. Co on tak? Jeszcze raz absorb. String shoot. To nam chyba zmniejsza bodajże atak? Nie, speeda. No ale cóż. Pokonamy teraz Wurmpla. Levelu oczywiście jeszcze nie dostaniemy.
Ile mamy? No tam 1/3 bodajże mamy. Ale mamy jeszcze jedną walkę. Znowu Urmp. Urmp. Jest nazwy. Rumpel. Czy jak to tam się wymawia po polsku. A ten znowu tak, my znowu absorb. I tak dalej, i tak dalej. Ale i tak przejdziemy się do Pokecentrum, żeby zwiększyć ilość naszych ataków. Bo jest ich już naprawdę mało. No, następnie udamy się do miasta, w którym sala bodajże jest naszego ojca, jeśli dobrze pamiętam. Oczywiście sala Pokemon. Ale oczywiście nie zawalczymy w niej, bo to jest dopiero piąty gym bodajże. I tam trenuje się Pokemony typu normalnego. Ja tam zawsze problemy miałem z tym gymem, bo nigdy nie wiedziałem, co kontruje Pokemony typu normal. Ale my już wiemy i będziemy próbować łapać jakiegoś może Machampa, coś w tym stylu. Ale mamy kolejną walkę i to pierwsza nasza walka z trenerem. I o, oczywiście oprócz mej Calvin z Poochyena Absorb. O, Poochyena już ma 5. level jego, więc wyższa szkoła jazdy. Za 4 nas... Ale my się leczyliśmy, on znowu za 4, a my z Absorbem. Nie wiem, ile teraz leczymy się, a 1. No. To wszystko z jego Pokemonów. I wpadł nam poziom 9, bardzo fajnie. Nauczyliśmy się nowego ataku Quick Attack. Więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. I dalej idziemy. Tu będą trenerzy jeszcze... Nie, to chyba będzie ostatni już trener. Nie, będzie jeszcze na pewno jeden. Nie wiem, czy nie dwóch, ale jeden na pewno. Łapacz robaków catch. Nie. Catch to jest łapać. Tak. Jakiś tam łapacz robaków. Ale zobaczymy, co tutaj. Nic ciekawego. No. Ciągle tym tackle. Mógłby tego Spirit Shoota użyć. Lamuś.
Taku. Nie, nie trafił. Bardzo dobrze. My zaabsorbujemy go jeszcze raz. O, critical hit. W odpowiednim momencie rzeczywiście. Trochę się wyleczyliśmy. I on ma jeszcze innego chyba rumpla. Tak. Rick się nazywa, nie Kacz. Boże. Znowu. Poleczymy się trochę na nim. Tak. Absorb. Taku. My znowu absorb. I co dalej? No i dalej monotonna walka. No i ale już... O! Nie spodziewałem się, że już padnie. Ale dobrze. Jak tak się stało? Bardzo fajnie. Pokonaliśmy łapacza robaków Rika. Dostaliśmy 64. O, tutaj jeszcze trener. Tak, dobrze mówiłem. Dwóch trenerów jeszcze nas spotka. A teraz zmierzymy się przeciwko młodzieniec Allen z Zigzagunem. Co nam Zigzagoon pokażesz? O, zmienia Pokemona. Tylo! Oczywiście Tylo ma nad nami przewagę, no ale na trzecim levelu to czy ja wiem, czy to jakaś przewaga? On może znać jedynie Pek. No, tak jak mówiłem. No, trochę nam zadał, nie powiem, że nie. My się uleczymy i tak. No to jest atak typu latającego, więc jest super efektywny na Pokémon typu roślinnego. Ale teraz będzie Zigzagoon. Zigzagoon nie będzie na nas super efektywny, więc nie będzie problemu, żeby uleczyć się. Ale że zdziwiłem się, że w ogóle trener zmienił Pokemona. Oni dostali w tej wersji większą inteligencję, czy co? Bo w normalnych szafirach albo rugby to było coś niespotykanego, żeby trener zmienił Pokemona? No. No fajnie, fajnie, fajnie. Dobrze, idziemy. A tu nie powinno być bery żadnych? Tu zawsze stały bery, tak mi się wydaje przynajmniej. No i mamy jakąś kobietę, dziewczynkę.
Diana. No, zobaczymy, co nam pokaże. Oczywiście nie wszyscy chcieliby tego, co ja. Żeby pokazała. Ja chcę, żeby pokazała siłę swoich Pokemonów. Tak jest. 51 punktów expa. Bardzo fajnie. I Shroomish. No, Shroomishowi z Absorba to wątpię, żebyśmy coś zrobili. No ale z Quick Attacku. Ja myślę, że my też Shroomisha złapiemy, bo on ma fajną pierwszą ewolucję, jest to Breloom, który ma podtyp też walczący. I myślę, że będzie on nawet silny. No, Breloom ogólnie są bardzo silne i mogą zmienić walkę swoimi atakami. A my już dotarliśmy do miasta, które się nazywa Petalburg City. I tu salę Pokemon ma nasz ojciec. Tak, wyleczmy się. Fajnie. No tak, ale do naszego ojca pójdziemy w kolejnym odcinku. Ja was już zapraszam na niego i dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, to możecie zlajkować, jeśli nie, to nie. I co? To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do kolejnych odcinków i cześć!